Animatronika, czyli sztuka budowania maszyn po to, żeby wyglądały jak żywe istoty. Ale żeby przedstawić Wam, na czym to polega, weźmy na tapet Jurassic Park. Film z 93 roku, którego poziom realizmu aż bił po oczach. Połączenie animatroniki i zastosowania efektów CGI tylko wtedy, kiedy potrzeba, stworzył niesamowicie realistyczny poziom filmu. Weźmy głównego, że tak powiem, dinozaura naczelnego w tym filmie, czyli T-Rexa, który w deszczu atakuje samochód naszych głównych bohaterów. Woda lała się na planie hektolitrami. Nasz model zbudowany jak najbardziej realistycznie namakał jak gąbka, ale to wszystko przez stworzenie jego jak najbardziej realistycznego modelu, oddanie jego skóry, która miała spływać wodą, stworzyła niesamowicie realistyczny efekt. A w tej samej również scenie pamiętacie, gdy dinozaury nadciągały i pamiętacie tą scenę z kubeczkiem wody, gdzie kolejne tąpnięcia nóg dinozaura ukazywały nam się jako fale w kubku z wodą. To również nie było CGI. Nasi twórcy Jurassic Park zastanawiali się, jak stworzyć taki efekt. Próbowali różnych rzeczy, aż w końcu technik z planu wpadł na bardzo ciekawy pomysł. Do deski rozdzielczej od samochodu, a właściwie pod jej spodem, przyczepił strunę od gitary basowej na gumie. Naciągał ją i strzelał, tworząc taki efekt na kubku, który był na górze. Tak jak wspomniałem wcześniej, efekty CGI były stosowane tylko wtedy, kiedy były potrzebne. Więc zadajmy sobie pytanie, dlaczego dziś niektóre filmy wyglądają tak źle? Czy poleganie w 100% na efektach specjalnych, odejmowanie sobie trochę kreatywności nie ujmuje magii w kinie? Dajcie znać w komentarzu. Ja jestem Geek. Cześć!